Witamy kolejną drużynę. Jak się nazywacie?
TechnoZone.
E, możecie się przedstawić bliżej?
E, no to ja nazywam się Artur Czerny.
Jest Patryk Ciebień.
Aleksander Ironside.
Mateusz Siwula, Majster.
Powiedzcie, z czym przyjechaliście na ImagineCup?
Tak, przyjechaliśmy z systemem, e, które pozwoli zapewnić bezpieczeństwo w samochodach. E, jest to system, e, po, e, aplikacja połączona z czujnikami, e, dokładnie czujnikami e, zbliżeniowymi i laserowym. E, aplikacja wraz z tymi czujnikami pozwoli nam po pierwsze na takie rzeczy jak wykrywanie linii, co jeżeli załóżmy kierowca zaśnie, e, aplikacja obudzi go z, e, dźwiękiem. E, pozwala również wykryć, jeżeli ktoś e, najeżdża nam na, na, na nasz tył, e, to również poinformuje go stosownym komunikatem. E, jednocześnie jest tutaj z przodu zainstalowany laserowy dalmierz, który pozwoli nam wychwycić, jeżeli za szybko zbliżamy się do poprzedzającego nasz, nas pojazdu.
Myślę, że chciałabym mieć taką aplikację. Na pewno przydatna w parkowaniu.
E, aha, no tak, na pewno będą te czujniki wtedy pani wskazywać. E, to te wszystkie dane zbierane z, z tych czujników są wysyłane poprzez sieć do naszej chmury, co pozwoli nam w przyszłości na e, wykorzystanie tych danych w celu wyznaczenia specjalnych punktów, gdzie może wystąpić potencjalne niebezpieczeństwo. I co różnimy się z tym od istniejących systemów tym, że to, niebez-, to niebezpieczeństwo możemy oznaczyć, że tam może wystąpić. Nie musi tam nastąpić jakiś wypadek, aby był tam zaznaczony czarny punkt, że tam należy uważać. Po prostu nasze algorytmy będą obliczać, że w, w tym i w tym miejscu może nastąpić jakaś sytuacja, bo tutaj często dochodzi do sytuacji typu przekroczenie linii, najechanie komuś na, na drogę.
Powiedzcie, jak wam się podoba w dzisiejszym dniu?
Jesteśmy bardzo zadowoleni, jest tu mnóstwo ludzi, którzy są po prostu fantastycznie, robią to, co lubią. Jest to miejsce pełne ludzi z pasją. My jesteśmy po raz pierwszy na ImagineCup. Trochę takim zaskoczeniem było, że awansowaliśmy aż tutaj, bo jesteśmy uczniami szkoły średniej. Także
To uszanowanie.
<laughs> rywalizacja ze studentami to też bardzo fajna sprawa. Niektórych może dziwić ta makieta. Nie mogliśmy tutaj przyjechać prawdziwym samochodem, żeby zaprezentować to przed komisją, więc stworzyliśmy taką makietę.
Także zapraszam na prezentację waszego projektu.